Pierwszy raz natężenie rymów wzrasta, z milczącego dotąd miasta. Pierwszy raz natężenie rymów wzrasta, z milczącego dotąd miasta. Pierwszy raz natężenie rymów wzrasta, z milczącego dotąd miasta. Pierwszy raz natężenie rymów wzrasta, z milczącego dotąd miasta.
Słowo zaczynam zaskoczenia jak tornado WOTI z nieprzeciętną brygadą. Czas pokazać rymy nowych MC z Lublina, atakujących jak piłkarska drużyna. Teraz o mnie, w tym, o czym mówię, mam rację, a rymowanie daje mi satysfakcję. Kiedy widzę złe spojrzenie, nie spuszczam nisko głowy, wyjmuję z kieszeni mocny rym bezwarunkowy. Jestem zawsze gotowy jak 007. Usłysz teraz, co powiedzieć powinienem, jeśli masz wątpliwości co do mojej prawdziwości. Pokaż, co umiesz, wyrzuć z garści swe kości. W jakości naszych słów płynie czysty hip-hop. Z nową rodziną zaczynam rok 9-8.
Dźwięki hip-hop więcej warte są niż grosze, wartości, a nie złości. Na kartkę przenoszę, bo D i H na małej wizytówce noszę. Lirycznych niedomówień między MC nie znoszę. To co ja i co ty w nas reprezentujemy jest w środku drogi. Długą drogę przebędziemy, aż do celu dotrzemy. To co trzeba zrozumiemy, a wtedy prawdy w naszych ustach nigdy nie zamkniemy. Oby język mówił co pomyśli głowa, a czy ona jest gotowa? Aby hip-hop rejestrować, na starcie nowa mowa. Zapuszczone już korzenie, czas pokaże czym jest słowo na nowym terenie. To przebudzenie ludzi, tych, którzy słyszą. Ci, którzy słuchają, tą filozofię niszczą. Wartością najwyższą są dla mnie trzy litery: P, B, R.